W tym mini poradniku pokażę Państwu, w jaki sposób w Joomla 3.2 w bardzo łatwy sposób zmodyfikować sobie szablon Vertexa. Oczywiście to, co Państwo tutaj widzą, będzie można sobie pobrać w postaci gotowego pliku do zarzucenia na swój komputer i uruchomienia, czyli na XAMPP. Dobra, zaczynamy. Joomla 3.2 została wyposażona w zupełnie nowy menadżer szablonów i przechodzimy do niego tak, rozszerzenia, szablony. No i tutaj klikamy sobie szablony i tutaj wybieramy nasz szablon. W tej chwili mamy do czynienia z zupełnie nowym menadżerem szablonów. Ten menadżer umożliwia nam dużo, dużo więcej możliwości niż poprzedni. Możemy edytować wszystkie pliki, które są w szablonie. Możemy wgrywać nowe pliki, nie tylko graficzne, ale również i pliki HTML czy CSS albo LESS. Możemy również kasować pliki, tworzyć nowe katalogi oraz robić coś takiego jak nadpisywanie, ale o tym nie będę mówił, bo to nie jest temat tego poradnika. Więc tak, mamy sobie tutaj ten taki nasz szablonik Vertexa, który bardzo lubię, szczególnie dla początkujących ludzi, ponieważ nie jest jeszcze obciążony lesami, takimi innymi rzeczami, które jest bardzo trudno pojąć początkującym. Więc tak, mamy sobie tutaj to logo. Jakieś tam moje logo sobie wrzuciłem. Pytanie teraz, jak je zmienić? Za pomocą nowego menadżera szablonów. Przechodzimy sobie do nowego menadżera szablonów na zapleczu. Przechodzimy sobie tutaj do Images. Tutaj widzimy coś takiego jak logo. Logo PNG. To jest to logo, które tam widzieliście Państwo. Teraz pojawia się pytanie, jak wgrać swoje nowe logo. Więc kasujemy ten plik. Klikamy usuń. Potwierdzamy usunięcie i już nie ma mojego logo. Proste, prawda? Odświeżmy sobie widok naszej strony. Nie ma logo. Jest tutaj tylko taki mały napis logo. Dobra. Teraz wgrywamy nowe logo za pomocą nowego menadżera. Klikamy nowy plik i tutaj po lewej stronie najpierw wybieramy miejsce, w którym mamy wgrać nowy plik. Czyli tutaj w naszym wypadku będzie to images. Następnie przeglądaj i wybieramy.
Z dysku nowe logo. Uwaga, plik musi być w formacie PM i robimy wczytaj. Tararan, tararan, tararan. Na localhoście już się wczytało, bardzo fajnie. Zobaczmy, jakie logo wgrałem. Nowe. Jest. I tutaj mamy nowe logo. Teraz pojawia się pytanie za 100 punktów. Jak zmienić ten czarny kolor? Klikamy sobie prawym przyciskiem. Jeżeli ktoś ma Firebuga, no to klika sobie tutaj zbadaj element za pomocą Firebuga. Jest. Cacy. Tutaj mamy takie o, coś w linii, w pliku template CSS, wiersz 352. Uwaga, 352 wiersz, to jest bardzo ważne. Załóżmy, że chcemy, żeby to było w kolorze. O jakim kolorze? Wpiszmy sobie same F-ki, czyli kolor biały. Tak to będzie wyglądało. A więc biegniemy sobie do naszego nowego menadżera. Przechodzimy tutaj do CSS-ów. Template CSS jest tutaj. Świetnie. Otworzy nam się. Szukamy 352 linii, bo nowy edytor w Joomla 3.2 ma już numer linii. To jest to, czego nam najbardziej brakowało w poprzednich wersjach. Nie było numerów linii. Bardzo ciężko się posługiwało tym edytorem. Dobra. Jesteśmy przy 352 linii. I to background zmienimy sobie na F-ki. Wpisujemy 3 F-ki, wystarczy nam. I zapisujemy. Bez zamykania, bo nam wszystko zamknie. I jak to się mówi, świetnie, mamy już trwałą zmianę na naszym szablonie. Pamiętajmy, proszę Państwa, że ten szablon, zamknijmy to, ma możliwości wstępnej edycji plików. Zamykamy edytor, menadżer szablonów i przejdźmy sobie tutaj na style. Shape 5 vertex, klikamy. I tutaj mamy wstępne ustawienia. Ja już zmieniłem czcionkę na Helvetikę. Ma polskie znaki. Domyślna czcionka dla tego szablonu nie ma polskich znaków. I tutaj możemy sobie zmienić na przykład kolor linków na zupełnie inny kolor. No, oczywiście w większości przypadków odsyłam do poprzednich kursów o Vertexie, dlatego że tam jest dużo więcej na ten temat. Tutaj chciałem tylko pokazać, jak skorzystać z zupełnie nowych możliwości Joomla 3.2 w edycji szablonów.